Dzień dobry, zaczynamy ósmy odcinek show pod wdzięczną nazwą Szczypior z Koperkiem, czyli TALK-SHOW Wybrzeże. Jak co tydzień do swojego studia zapraszam zawodników Torus Wybrzeże Gdańsk, aby sprawdzić ich prawdomówność za pomocą wścibskich pytań podsyłanych przez ich rodzinę i znajomych. Dzisiaj na moich krzesłach zasiedli, można śmiało powiedzieć, że legenda wybrzeżowego półświatka Jacek Sulej, witam Cię, oraz przedstawiciel młodego pokolenia wywodzący się z SPR Wybrzeże Gdańsk, Jakub Powarzyński.
Cześć.
Cześć, cześć, cześć. Cześć. Jak zwykle zaczynamy
Suchara.
od suchara, tak? Jest dzisiaj bardzo gruby, także się trzymajcie mocno.
Okej.
No to co, zaczynam. Uwaga. Co mówi mistrz Joda do Kuby Powarzyńskiego po wieczorynce? Wiecie?
Nie wpadnę.
Uwaga, śmieszne, trzymajcie się. Hansen. Śmieszne? <laughs> Bardzo, co? Wiedziałam, że takie będzie. <laughs> Wiedziałam, że będzie.
Okej.
Dobrze, przejdźmy już do pytań, bo naprawdę było grubo.
Dobrze.
Chciałam powiedzieć OK, bo ciągle mówię OK, ale dobra, bez OK. Do Was obu. Zakończyliście marzec meczem z Górnikiem Zabrze. Liczyliście na więcej po tym spotkaniu? Jacek?
No na pewno można powiedzieć, że coś tam można było z tego meczu więcej wyciągnąć, bo były momenty, gdzie mogliśmy dojść na jedną bramkę. Może jakby mecz był gdzieś tam na granicy remisu, mogłoby się różnie potoczyć. Także.
Kuba?
No ja oglądając to spotkanie z trybun stwierdzam, że nie brakło wiele, trochę skuteczności taka na przestrzeni całego meczu była. No i te detale zadecydowały.
Okej, dobra, już bez okej. Nie mogliście wystąpić w tym starciu, a już jutro, w czwartek, gracie kolejny mecz z Azotami Puławy. Puławianie walczą tak jak Górnik o medal w obecnym sezonie i mają u swojego steru Michała Jureckiego. Czy kluczem będzie zneutralizowanie jego wpływu na ekipę Roberta Lisa?
No na pewno jest to bardzo ważny zawodnik, ale no, tam w zespole mają naprawdę dużo reprezentantów z kraju i mają naprawdę solidnych graczy na każdej pozycji, więc to też nie można tak mówić, że tylko jeden zawodnik, wystarczy, że jego powstrzymamy i wygramy mecz.
Ja się zgadzam z Jackiem. Michał Jurecki to jest, wiadomo, niesamowity zawodnik z wielkim doświadczeniem, ale Puławy to jest kolektyw składający się z wielu bardzo dobrych zawodników i skupiając się tylko na Jureckim, tego meczu się nie uda wygrać.
A kiedy możemy liczyć na wasz powrót? Jak przebiega rehabilitacja ciebie?
Przebiega, wydaje mi się, że dobrze. Ja jestem zadowolony z tego, jak to postępuje. Wydaje mi się, że w okresie przygotowawczym do przyszłego sezonu powinienem już wrócić do normalnego treningu i w rozgrywki ligowe w przyszłym sezonie wejść przygotowany dobrze.
A u ciebie? Jak kontuzja barku?
Dobrze, powoli zaczynam trenować i po świętach myślę, że będę już do dyspozycji trenera.
<laughs> No dobrze, bo się tak...
Okej. <laughs>
<laughs> Okej. To oczywiście trzymam kciuki za szybki powrót. Dobrze, już przejdźmy do tych pytań, na które pewnie najbardziej czekacie, czyli od telewidzów. Dobrze, Jacku, do ciebie.
Mhm.
Domyślam się, że jest to pytanie oczywiście z jakimś podtekstem. Czy byłeś kiedyś świętym Mikołajem?
Czy byłem kiedyś świętym Mikołajem? No chyba gdzieś tam byłem, no nie wiem, raz się chyba przebierałem gdzieś tam na Wigilię, żeby tam dzieciakom prezenty rozdać. No byłem u sąsiadów chyba. No i tam było dawaj, ktoś tam niech się przebierze, nie? No i tam poszedłem do babci, no.
A, i dlatego. Okej. <laughs> Okej, Jezu. Czemu ja ciągle to okej mówię? Nie ma innych słów? <laughs> No, Kuba, do ciebie pytanie.
Mhm.
O pieniądzach się nie rozmawia, jak wiadomo. Dlatego prośba o odpowiedź, żeby nie rozwlekać tego tematu. Kto najwięcej zarabia i ile? Lub ewentualnie kto najmniej zarabia i ile?
Okej. O pieniądzach się nie rozmawia. <laughs> Pomidor? Mogę? <laughs> Nie no.
Musisz powiedzieć, musisz odpowiedzieć.
Więc tak, myślę, że najmniej może zarabiać jakaś pani sprzątająca, a najwięcej prezes.
O, jaka odpowiedź wymijająca. Ale tutaj chodzi o klub wasz.
Podtrzymuję. Pani sprzątająca zapewne. <laughs> A prezes.
No dobrze, no nie chcecie odpowiedzieć.
Możemy uznać taką... <laughs>
<laughs> Dobra, niech ci będzie. Jacku, jak wyglądały ćwiczenia gimnastyczne z Banderasem? Podpowiedź, dostałeś kiedyś takie pytanie w programie Kanał Plus. 7 wspaniałych pytań. Dowiedziałeś się w końcu, o co chodzi?
Wiem, to trochę nieporozumienie poszło, bo to chodzi o jednego z moich kolegów, który na zajęciach z gimnastyki też z nami ćwiczył, miał długie włosy i nie wiem skąd się wzięło w ogóle, że to chodziło o Banderasa, no ale generalnie zajęcia z gimnastyki no bardzo zabawne to było, nie, wiesz, no nie każdy student był sprawny na tyle, żeby robić te wszystkie rzeczy, <laughs> no.
Wiem, <laughs> wiem o tym.
Więc jak nagle masz wejść na drążek i tam się kręcić, czy na poręczach, no to Albo na ćwiczenia wolne, gdzie nie każdy ma jakieś tam zakresy tam, wiesz, nie do końca jest rozciągnięty, a masz zrobić jakiś przysiad, czy tam nie przysiad, tylko przewrót tam o prostych nogach, no to robi się zabawnie, więc no kupa śmiechu była.
Mhm. A w zawodach brałeś udział gimnastycznych?
Brałem.
I jak ci poszło?
No nic sobie nie zrobiłem, skończyłem, wiesz.
<laughs> To ja tak samo.
Normalnie programy, ale zrobiłem cały program, tak mi się wydaje.
To był sukces.
Że no i tak, wiesz, no wiadomo, nie byłem najlepszy, ale <laughs> przeżyłem.
No właśnie, ja miałam to samo podejście, byleby przeżyć.
No.
Dobra, Kuba. Więcej niż jedno zwierzę to?
Jaszczur. <laughs>
<laughs> Rozwiń.
<laughs> To jest pytanie odnoszące się... Dobra, zacznę od początku. Kiedy byłem jeszcze w SMS-ie, mieszkałem w pokoju, w internacie, wiadomo. I z chłopakami siedzieliśmy często w pokoju, słuchaliśmy muzyki, różnych rzeczy. Jako że jestem gdynianinem, mój lokalny patriotyzm powodował, że propagowałem formacje muzyczne wywodzące się z tego miasta. Taką jest właśnie grupa Undadasea, której utwór Jaszczur rozpoczyna się właśnie od <laughs> wspomnianych tutaj słów.
Okej.
Także...
Weźcie to okej ode mnie. Jeszcze raz, bo będzie reakcja. Aha.
<laughs> To się wytnie.
To się wytnie. Jacku, słyszałam, że jesteś wielkim fanem piłki ręcznej plażowej kobiet.
Tak.
Teraz do ciebie ważne pytanie i pamiętaj, że jest jedna prawidłowa odpowiedź.
Słucham.
Podaj nazwiska dwóch ulubionych twoich zawodniczek piłki ręcznej plażowej.
Same nazwiska?
Może być imię i nazwisko.
Dominika Sulej i Karolina Koperska.
I? Jest! Dobra odpowiedź, o to właśnie chodziło.
Podium jakieś może, bo już dwa to...
To teraz ty może powiedz też, jakie są twoje ulubione dwie zawodniczki.
Dominika Sulej, Karolina Koperska.
Jeny, super, cieszymy się bardzo, kibicujcie naszej drużynie.
Dobrze.
<laughs> Dobra, Kuba. Zdradź, co się działo podczas twojej podróży do domu po pewnym spotkaniu z chłopakami z SMS-u.
Po pewnym spotkaniu... <laughs>
Kombiny.
Poszedłem spotkać się z chłopakami w Gdańsku na Starym Mieście. Po wypiciu trochę soku z gumi jagód.
Wszyscy ten sok pijecie.
Tak, no taki popularny izotonik. No dość długo tak sobie posiedzieliśmy, pospacerowaliśmy, pozwiedzaliśmy. No i zdarzyło się tak, że wracałem wczesnym rankiem, koło godziny 6. Wsiadłem do SKM-ki właśnie w kierunku Gdyni. No i tak się jakoś złożyło. Kupiłem bilet, wszystko pięknie, usiadłem, zostałem skontrolowany.
No i usiadłem sobie na siedzeniu, ale zmęczony po całej nocy marszu forsownego, zmorzył mnie sen i jakimś dziwnym przypadkiem się obudziłem w Wejherowie.
<laughs>
<laughs> No to nie czekając wysiadłem, przeszedłem na drugą stronę, akurat podjechał pociąg w drugą stronę.
I do Pruszcza.
<laughs> Wsiadłem do SKM-ki i fart chciał, że akurat spotkałem kontrolerów biletów. Dostałem mandat za przejazd właśnie na trasie Gdańsk Główny Gdynia Redłowo. Dostałem mandat w Wejherowie. <laughs> I chłopacy się martwili, bo nie dawałem przez jakiś czas znaków życia, ale to był tylko sen. Także wyspałem się, trochę noc kosztowała.
Dokąd dojechałeś?
Tym razem trafiłem już do siebie. <laughs> Tak, obyło się bez jakichś większych...
Ale ktoś musiał cię budzić? <laughs>
Nie, stanąłem. Dla pewności nie usiadłem, tylko stanąłem i udało się dotrzeć do domu.
A.
Także szczęśliwe zakończenie, tak było.
No to dobrze. Szczęśliwe. Dobrze, Jacku. Gdy AZS upadł, twoi koledzy ówcześni rozjeżdżali się po innych klubach, a ty postanowiłeś zostać. Dlaczego tak trwale związałeś się z Wybrzeżem?
No generalnie jak AZS się rozpadł, to miałem dalej studia na UG, musiałem skończyć jeszcze rok. Studiowałem stacjonarnie i tak, wiesz, nie za bardzo gdzie było pograć nawet gdzieś tutaj dookoła i gdzieś tam z przypadku już w sumie nic nie miałem w planach, żeby gdzieś grać i nagle gdzieś tam około lipca, czy tam już nawet na początku sierpnia coś zaczęło się tworzyć, no i tak po prostu, wiesz, studiowałem, mówię, no dobra, to pogramy sobie tam w tej drugiej lidze, no i tak już zostałem.
Ile już lat? Grasz?
No będzie, to jest 11 sezon chyba, w 2010 się AZS rozpadł i...
No, to już sporo czasu.
O.
I do końca życia już Wybrzeże?
Tak.
Tak, a u ciebie jak to wygląda?
Jak to?
Czy <laughs> całe życie chcesz grać dla Wybrzeża?
<laughs> No jestem tu. Zobaczymy. No na pewno chciałbym zdobyć Ligę Mistrzów z Wybrzeżem. Myślę, że jest to jak najbardziej realny cel na najbliższe 3 sezony, ale no nie, no wiadomo, chciałbym spróbować trochę kiedyś za granicą pograć. Jest to fajne doświadczenie, myślę, i do tego będę się starał dążyć w swojej karierze.
Oczywiście cię tego. Co? Życzę! <laughs>
Dziękuję. <laughs> Okej. <laughs>
Dobrze, no to jest wszystko. Wszystko na dzisiaj, ale musicie też zareagować.
Ojejku. <laughs> Co za szkoda.
No szkoda, myślałam, że tutaj coś ktoś, no,
Będzie poważniej.
No.
że ktoś tutaj coś poleci, ale widocznie wszystko o was wiedzą i nie chcieli was może kompromitować.
Jesteśmy porządni, wiesz, nie, my jesteśmy porządni.
Albo, dobra, jesteście porządni. Mhm.
Dokładnie.
Wy jesteście normalni.
Tak.
Dobrze, no to dziękuję Wam za dzisiaj. Tutaj jak zwykle na naszym stoliku rzeczy z wybrzeżowego naszego sklepu, do którego oczywiście Was zapraszamy. Moimi następnymi gośćmi będą
Dawid Wodziński.
i
Michał Iwańczuk.
Także zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Dziękuję za dzisiaj i pozdrawiamy wszystkich.
Dzięki wielkie.
Do widzenia!
Cześć.